Z apartamentów papieskich w Castel Gandolfo, pałacu w Castel Gandolfo nadaje Basia Kamińska. Zobaczcie, przepiękna galeria Aleksandra VII. Zobaczcie, jakie piękne marmury, błyszczące. Pokażę Wam całą galerię. Zobaczcie, jakie piękne są dekoracje. I tak się idzie wzdłuż galerii, a na zewnątrz mamy oczywiście widoki piękne na terytoria otaczające Castel Gandolfo. Słabo może widać, ale może uda mi się Wam pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie. Pianura Pontina. Tam daleko rozciąga się morze. Ale wracamy już do galerii, do wnętrza pałacu. Możecie podziwiać, zobaczyć, jaki jest przepiękny. Także oprócz zwiedzania ogrodów w Castel Gandolfo warto też odwiedzić willę. Tutaj papieże przyjeżdżali na wakacje. Tutaj się zatrzymywali w letnie miesiące. Jeszcze raz Basia Kamińska, pozdrawiam Was serdecznie.